Do tego, żeby skierować swoją uwagę na biznes i rolę biznesu w regionie, potrzebowałam kilka lat. Dotarło do mnie, że okej, możemy to promować jako miejsce rozwoju swojego pasji, swoich pomysłów, ale w pewnym momencie pojawia się trudna decyzja, z czego żyć. W tym momencie tracimy bardzo wielu młodych ludzi. Dlaczego? Dlatego, że taki mają w głowie obraz tego regionu. I jakoś to tak pokleiło mi się w głowie, że okej, ale mamy mnóstwo fajnych młodych ludzi, którzy prowadzą tutaj swoje firmy na bazie pasji, czyli tego, co kochają, są przeszczęśliwi i odnoszą olbrzymie sukcesy.
Jestem niezwykle zaskoczony faktem, że udało się zebrać jak gdyby osoby, które swoim życiem dowodzą, że da się robić fajne rzeczy po prostu, da się podążać za swoim marzeniem, wprowadzać je w życie i zrobić z tego tak naprawdę biznes. Natomiast bardzo motywujący jest fakt, że tyle młodych osób z województwa świętokrzyskiego znalazło się tutaj i widać, że to jest olbrzymi potencjał, ale też wyzwanie do tego, żeby z tymi ludźmi pracować.
Zakończyliśmy właśnie pierwszą część, czyli część prelegentów. Tutaj mieliśmy kilka osób, głównie młodych ludzi, którzy podzielili się informacjami na temat tego, jaki biznes założyli i dlaczego ten biznes jest oparty na ich hobby, na ich pasji. To są ludzie, którzy odnieśli sukces, chociażby pani Laura Godek-Miąsik z Diofoodu, choćby pani Pasternak, która robi świetne grafiki, założyła firmę Oligrafia. No, kilku naprawdę wysokiej klasy prelegentów, którzy byli z zaciekawieniem słuchani przez naszych uczestników.
Przede wszystkim pokazywałam to, że jeżeli coś nam po drodze nie wyjdzie, czyli tak jak w moim przypadku brak studiów, bo studiowałam przez 3 lata, ale w końcu nie obroniłam pracy, więc mogę powiedzieć, że ich nie skończyłam. Więc takie potknięcia w życiu wcale nie definiują tego, jakim się jest człowiekiem i czy się osiągnie w życiu coś, co się chce osiągnąć. W moim przypadku było to założenie portalu zaraz po skończeniu liceum, czyli zaraz po maturze. I w życiu bym nie pomyślała, że to będę robić przez całe moje życie.
To jest najlepszy sposób na właśnie aktywizowanie młodych ludzi, pokazywanie im jakichś wzorców, bo szkoła jest szkołą, studia są studiami, ale jednak prawdziwe przykłady są bardziej inspirujące i jakby namacalni ludzie i prawdziwe historie dalej pchają nas, żeby tworzyć coś swojego.
Te osoby, które mieliśmy przyjemność tutaj wysłuchać, dają gwarancję do tego, że być może za czas jakiś więcej osób podniesie rękę i będzie znało odpowiedź na pytanie, co chcą w życiu robić, tak? I zaczną to robić.
Ta pierwsza część to była inspiracja, a ta druga część to już jest takie naprawdę zastanawianie się, wymiana poglądów. No i w takich sytuacjach rozmowy kreuje się nasz sposób patrzenia, tak? I mam nadzieję, że będą równie podbudowani jak po tej pierwszej części, bo zaprosiliśmy wyjątkowych trenerów, najlepszych jakich mamy w okolicy.
Ja musiałam tego doświadczyć, tak? Ja musiałam przejść przez to, bo nie było osoby, która by mi powiedziała: słuchaj, to nie jest twoje miejsce na ziemi, tak? Bo ty masz zupełnie inną energię, zupełnie inny potencjał, siedzenie za biurkiem to nie jest to, co ewentualnie w czym ty się sprawdzisz. Ale ja musiałam sama do tego dojść. Tak?
Już teraz widzę, że wiele dało mi to do myślenia, te zajęcia, że mimo trudnych początków można iść dalej i można się rozwijać, mimo że nie ma się jakichś na początku danych znajomości takich, to trzeba szukać. Trzeba się szukać i rozwijać właśnie siebie.
Biorę udział w warsztatach o tym, czym jest pasja i jak ją wykorzystać w przyszłości, przy pracy.
Na pewno dają dużo do myślenia, pozwalają zrozumieć, jak ciężko jest teraz, jak ważna jest szkoła, jak ciężko jest znaleźć pracę i pozwalają pomóc w wyborze, co się chce robić w życiu.
Ja myślę, że to jest olbrzymia lekcja, którą oni dostaną dzisiaj właśnie na tym warsztacie, żeby się nie bać, żeby się cały czas uczyć i rozwijać, bo tylko tak można być człowiekiem sukcesu i tylko tak można być szczęśliwym.
Warsztaty, jak prowadzić biznes, jak strategicznie planować sobie cele, jak odkrywać w sobie pasję, jak się promować. Też bardzo ciekawi trenerzy, chociażby pan marszałek Adam Jarubas chyba po raz pierwszy w roli trenera.
Pokazaliście, że w waszych celach nie liczą się wasze cele tylko indywidualne, ale również szczytne cele społeczne. To jest bardzo ważne, żebyśmy szukali też takich wartości uniwersalnych i myśleli o innych. Dobro wraca. To, co też uzmysławia ta siatka połączeń, którą mieliśmy, to to, że żyjemy w relacjach. Że jeśli chcemy odnosić sukcesy, to nie da się ich odnosić bez nawiązywania dobrych relacji, kontaktów z ludźmi. Mieliśmy dzisiaj taką siatkę tych relacji. Mam nadzieję, że efektem dzisiejszego spotkania tych pasjonatów będzie to, że po pierwsze się tutaj poznacie. Za moment polajkujecie sobie fanpage czy swoje konta i będziecie siebie obserwować, bo nigdy nie wiemy, kiedy przyjdzie nam się czasem drugi raz spotkać, kiedy Być może pasja, podzielicie jakąś pasję razem.
Poznaliśmy historię pana marszałka. Pokazuje nam, że żeby osiągnąć coś w życiu, potrzebni są do tego też ludzie i myślę, że będzie można wiele z nich wynieść. To może młodych ludzi bardzo zainspirować w dobie, kiedy po prostu często takie młode osoby nie mają żadnych zainteresowań, więc myślę, że jak dostaną jakiś przykład, że dzięki ciężkiej pracy jednak coś można osiągnąć, myślę, że to jest dobrym pomysłem.
To, co dzisiaj się dzieje, to jest tylko pierwszy krok. Mamy znacznie większy plan w głowach tutaj we współpracy z Regionalnym Centrum Naukowo-Technologicznym i mam nadzieję, że nam się uda go wdrożyć, żeby zrobić duży program edukacyjny właśnie pod tym kątem, pod kątem przedsiębiorczości dla bardzo młodych ludzi.
Przekaz jest, mam nadzieję, jasny, zrozumiały dla naszych gości, dla nastolatków ze szkół ponadgimnazjalnych. Świętokrzyskie to dobre miejsce, żeby założyć biznes, z powodzeniem go prowadzić i w oparciu o swoją pasję, hobby i zainteresowania mieć z tego pieniądze.